Cześć, dobry wieczór. Mamy już grubo po godzinie 23. Tak jak widzicie, jesteśmy na dworzu. Robię tutaj wam dla was mały test halogenów. Odległość, jaką tutaj widzicie do bramy i do tego garażu, to jest około 80-90 metrów. Zobaczcie. Mamy ciemność. Nastąpiła jasność. Fakt faktem, jest to lampa, można by powiedzieć, nie rozproszona, a skupiona. Ale mamy też rozproszone, tylko poczekajcie, muszę się pobawić kablami, bo nie wiem, który kabelek jest od czego. Zobaczcie, mamy tutaj lampy rozproszone. Ja teraz sobie przejdę, moi drodzy. Lampa jest zawieszona na około wysokości około 2 metrów. Przejdziemy sobie na drugą stronę i wam coś pokażę. Ogólnie podniosę troszeczkę teraz lampy. Zobaczcie. Pole i zakres. Ładnie kamera oddaje. Ale przejdziemy na drugą stronę. Fakt faktem, lampy są obie obok siebie. Teraz strasznie rażą. Podejdziemy bliżej, może od dołu się tam uda coś podejrzeć. Widzicie? Lampy mają rozproszone światło na boki, jak i do przodu. Więc teraz sobie je przełączymy. Jak nam się tu uda podejść z moją dużą ręką. Wyłączyliśmy. I teraz wam włączę te drugie lampki. Z bliska będzie widać lepiej. O, śmiało można popatrzeć. I zobaczcie. 80 metrów lekką ręką. Światło jest dosyć widoczne. Gdy je sobie opuścimy troszeczkę, a nawet jedną, i tak dalej widać. Zobaczcie, mogę sobie to opuścić. W miarę ono jest i tak skupione, ale w miarę to pole jest dosyć szerokie, widoczne. Wiadomo, że to nie jest typowa lampa już robocza, bo typowa robocza to będzie ta obok. Więc tutaj sobie postaram się ją jeszcze raz włączyć włącznikiem. I teraz zobaczcie, mamy 4 lampy i dosyć, dosyć jasno. Mimo tego, że już jest późno i dosyć ciemnawo, Tutaj oświetlenie mamy dosyć mocne. Lampy ogólnie nie są drogie. Te mniejsze, robocze, typowe, rozpraszające to jest około 50 zł, te większe około 90 i podejrzewam, że Wesem, bo widziałem Wesem i porównywaliśmy, bo te lampy ogólnie ja nie sprzedaję bez sprawdzenia. Porównywaliśmy z Wesemem, który klient ma zamontowane. Nie ma różnicy, a różnica cenowa jest na pewno. Moi drodzy, ja zaraz sobie przejdę do środka, ponieważ mam jeszcze inne lampy, też tutaj podpięte, ale nie chciałbym wam tutaj pokazywać ich na dworzu. Będziemy to robili już w ciemnym garażu, bo tam wiązka jest dosyć poplątana i po prostu chciałbym, żeby to miało ręce i nogi. A więc tak, tu mamy rozproszone światło na boki i centralnie do przodu. Tu mamy światło skupione, dosyć szeroka pole widzenia, ale grunt, że działa, grunt, że świeci, moi drodzy. Naprawdę fajne światło. Mam tutaj paru klientów, już te żniwa testowali i są naprawdę zadowoleni. A tutaj, moi drodzy, mamy jeszcze dwie lampki. Kierunek postój hamulec, kierunek postój hamulec. Teraz je sobie uruchomimy. O, nie ten guzik, ale może ten. Bo tu jest naprawdę, nie wiem, czy to będzie widać. Może nie będzie widać, ale zrobimy to inaczej. Nie patrzcie na bałagan, ponieważ nie o to chodzi. O, moment, bo chyba coś pomyliłem. Widzicie? Oczywiście jest pomylone. Tu mamy teraz włączony stop, a tu pozycyjne. Najprawdopodobniej. Widzicie? Myślałem, że się uda zrobić fajnie, no ale niestety nie. Tamto światło jest za mocne i niestety, ale wrzucę wam linka lub może się uda w ten sposób. No niestety się nie uda. Zobaczymy, czy coś ze światłem białym jeszcze jakby było. Nie, niestety nie. Niestety, ale troszeczkę was okłamałem. Tamte światło to były jedno i drugie były stopy. A tu mamy neony pozycyjne, widzicie? Jeden i drugi jest pozycyjny. Kamera tego nie oddaje, moi drodzy. Widzicie? Jak bardziej się oddalam i chcę zrobić fajne ujęcie, to niestety już zaczyna się wszystko nam tutaj Widzicie? Wszystko zaczyna się rozmazywać, ale z bliska jak najbardziej. Tu może nie oddało tego. O, czerwony, czerwony. Teraz chwileczkę się pobawię jeszcze. Dobra, moi drodzy, pobawiłem się, ale znowu tego nie widać. Ale z bliska będzie. Spod kąta też nie. Nie wiem dlaczego. Jeszcze nie umiem tak nagrywać, żeby było dobrze. Tu mamy kierunek. I tu mamy kierunek po środku. I od razu w tej lampie mówię wam ten, że jest to kierunek dynamiczny. W zależności na prawą lampę czy na lewą. Kierunek mryga od środka do zewnątrz. Więc jak najbardziej fajna lampka za nieduże pieniądze do ciągnika, do 60. Zaraz wam pokażę wszystko. Może jeszcze wam powiem wymiary. Tylko zapalimy sobie światło, to wyłączymy. Ta lampa bez kierunku dynamicznego ma wymiar 103 na 210 mm. I teraz wam coś pokażę. Tu od góry widzicie? Jest na czterech zatrzaskach. Wyjmuje się lampę, a obramówka zostaje na ciągniku, na maszynie. W każdym razie lampę się wypina na cztery zatrzaski i można się do niej, powiedzmy, dostać. Czy to jest jakieś lepsze rozwiązanie, czy nie? Nie powiem wam, nie potrafię, ale podam wam wymiary tej drugiej lampeczki, jeżeli będę tylko miał. Niestety nie mam, ale zaraz sobie weźmiemy miarkę i wszystko wam opowiem. Tak jak widzicie, lampa ma około 14 cm. Wysokość, zaraz wam też powiem, około 8. I jeżeli chodzi już o LEDy, tutaj przepraszam za bałagan, ale w najbliższym czasie będzie kolejny film. O, jeżeli coś się odczyta, co tu jest nabezgrolone, to będzie fajnie. Dobra. Ten halogen dalekosiężny, powiedzmy. Wymiar 9,5 na 7,5, 8, 7,5 i głęboka jest na 9. Tu mamy głębokość tej rozpraszającej na 8, szerokość 9, 9,5 i wysokość jest praktycznie ta sama, 8 centów. Moi drodzy, naprawdę fajne lampki. Jakby ktoś chciał, wysyłamy. Zapraszam do kontaktu. Przepraszam za bałagan, ale to jak mówię, już jest po godzinie 23. Trochę to musiałem poskładać. Nie chciałem też zakuwać, bo nie każdemu to się później przyda. A te lampki na pewno ktoś kupi i będzie mógł powiedzieć, że ma je od youtubera. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, do następnego. Trzymajcie się, hej.